Panie Prezydencie Rzeczypospolitej, czcigodna rodzino pana sędziego, drodzy Państwo. Są ludzie i są czyny ludzkie, które śmierć przezwyciężają, które żyją i obcują między nami. Słowa te wypowiedział marszałek Józef Piłsudski, kiedy sprowadzono na Wawel prochy Juliusza Słowackiego. Myślę, że te słowa jak najbardziej pasują również do pożegnania naszego kochanego sędziego, bo był człowiekiem, za którym nie zamykają się bramy śmierci. Jego czyny, jego postawa, jego nauka, to co nam przekazywał, żyją i obcują między nami. Wzrastał w Polsce niepodległej i takiej Polski chciał. Chciał Polski czystej jak łza. Chciał Polski takiej, za jaką walczył jej, jego ojciec, oficer Legionów, oficer Korpusu Ochrony Pogranicza. Chciał Polski takiej, jakiej chciał jego ukochany marszałek Józef Piłsudski. Chciał, żeby Polacy odwoływali się do tego, co marszałek Piłsudski nazywał imponderabilia, honor, moc działania, godność, duma, siły wewnętrzne człowieka, szlachetność, prawość, stanie po stronie dobra przeciwko złu i przeświadczenie, że ze złem nigdy pertraktować nie wolno. Złu trzeba się zawsze przeciwstawiać. Te imponderabilia wyznaczały jego życie.
Był im wierny. Kochaliśmy go jako współpracownicy formacji niepodległościowej, jak wychowawcę, nauczyciela, ale powiem więcej, jak ojca. Dobrego, ale i sprawiedliwego, a jednocześnie obdarzonego ogromną skromnością. Pamiętam, kiedy w roku dwa tysiące siedemnastym pan sędzia otrzymał decyzją ministra obrony narodowej awans na stopień majora. I żartowaliśmy, a był to czas, kiedy widzieliśmy się praktycznie codziennie. Sędzia wtedy zgodził się przewodniczyć Radzie do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Pytaliśmy, czy mamy szyć mundur majora. A on mówił: kochani, ale ja nie mogę mieć stopnia wyższego niż mój dowódca z czasów wojny. A mój dowódca był kapitanem. Żartowaliśmy też nieraz, że tak jak przed wojną nie trzeba było wymieniać nazwiska Piłsudski, wystarczyło powiedzieć marszałek i wszyscy wiedzieli, o kogo chodzi. Tak i współcześnie, kiedy planowaliśmy różnego rodzaju przedsięwzięcia i padało pytanie, czy będzie sędzia, nie trzeba było mówić nazwiska. Wiadomo było, że chodzi o tego jednego sędziego, jednego wyjątkowego sędziego w dziejach Rzeczypospolitej, sędziego Bogusława Nizieńskiego. Stawaliśmy nieraz na Wileńskiej Rossie przy grobie matki i serca syna. I tam zwracał uwagę na te słowa, które bardzo precyzyjnie prosił marszałek Piłsudski, aby na grobie jego matki i jego serca wyryć. Słowa z poematów Juliusza Słowackiego. Ty wiesz, że dumni nieszczęściem nie mogą za innych śladem iść tą samą drogą. Czyli nawet w nieszczęściu zachować dumę i zawsze myśleć własnym mózgiem i patrzeć własnymi oczyma. Kiedy już pan sędzia był bardzo chory, to w zeszłym roku nie mógł pojechać na Wileńszczyznę. Poprosił wówczas prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, doktora Karola Nawrockiego, aby odczytał jego przesłanie. Przeczytam jego fragment.
Odbudowanie wolnościowego ducha narodu to zadanie dla każdego z nas. Odbudowanie duszy polskiej, która nie klęka przed przemocą i zewnętrznymi dyktatami, to nasz obowiązek. Kochany panie sędzio, ten twój testament wypełnimy. Odpoczywaj w pokoju. Niech polska ziemia przytuli cię tak mocno, jak ją ukochałeś.